Stopy procentowe maleją, a to oznacza, że lepiej wybrać oprocentowanie zmienne niż stałe. Bzdura. To intuicyjnie logiczne stwierdzenie może okazać się bardzo kosztowne, gdyż rzeczywistość niestety nie jest taka prosta i często jest zupełnie odwrotnie. Właśnie dlatego w dzisiejszym materiale powiem, jak kształtują się oferty banków, jak rynek wycenia przewidywania co do dalszych ruchów stóp, w jakich konkretnie przypadkach bardziej opłaca się wybrać stałe, a w jakich zmienne oprocentowanie i jakie są plusy i minusy stojące za każdym z tych wyborów. Zostańcie do końca, bo powiem także, jak łączyć zalety obu tych wariantów. Same konkrety, rozbijamy temat na czynniki pierwsze, żebyś mógł dopasować to do swojej indywidualnej sytuacji.